Pineapple does go on pizza!
Buongiorno, buongiorno, z tej strony samozwańczy pseudoprofesor kolarstwa Piotrek Klin i etap 17 z San Michele al Adige do Bormio. 155 km, etap nie za długi, no i bardzo dobrze, góra, dół, Mortirolo, łycha z kolą, hehehe. Nie, wróćmy, spokojnie, uspokójmy to szaleństwo. Wczoraj rozmawiałem z Sylwkiem Szmytem, Sylwek Szmyt powiedział, że będzie jeszcze ciekawiej niż było. No nie, no było ciekawie, ale powiem wam, że po wczorajszym etapie ten dzisiejszy, mimo że ciekawy, to jednak tak, no źle wygląda. Jakby ten etap włożyć w to najnudniejsze Giro w historii, kiedy to G, czyli Geraint Thomas tłukł się z Rogliczem o jakieś sekundy i to tak nie za bardzo się tłukł. Tylko było ten podjazd pod, oj, był taki jeden etap, gdzie jechali pod wiatr i Campo Imperatore, czy coś takiego, no straszna, straszna to była nuda. Jeżeli by wrzucić ten etap po tym etapie właśnie wspomnianym przeze mnie, no to miodzio, fiu, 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 ale tam się działo. Dobry etap, ale po wczorajszym, przepraszam Sylwku, nie był ciekawszy. Mieliśmy troszeczkę rzeczy przewidywalnych, a mianowicie, czego można się było spodziewać? No można się było spodziewać, że Mads Pedersen będzie chciał sobie dziubnąć punkty sprinterskie, było można się spodziewać, że Lorenzo Fortunato będzie chciał sobie dziubnąć punkty w klasyfikacji Króla Gór. Można było się spodziewać, że Bardet będzie chciał skompletować trylogię. Wszystkie te trzy rzeczy to prawda. Pedersen nawet potem zabiera się w odjazd, no bo był początek, sobie tutaj zapisałem nawet. Niech to znajdę. 22,5 km pierwsze przejechane ze średnią 44 na godzinę. Pamiętajmy, że kolarze musieli w tym czasie urobić 400 metrów wertykalnie. Pierwsze 40 km, czyli tak jak tutaj sobie popatrzę na rozpiskę, to jakieś 800 metrów wertykalnie. To w tym czasie pokonane zawodnicy, średnia wyścigowa 45,6. Także dużo skoków, dużo walki. No na początku chyba wszyscy byli w miarę pogodzeni, że Pedersen chce dojechać do tego pierwszego sprintu i złapać punkty, ale potem no ciekawie, duże odjazdy, gdzieś to się wszystko łamało, nawet był taki po cichu atak i to też ciekawostka, 125 km do mety, czyli zaledwie 30 km od startu. Duży odjazd, a w nim G, w nim Arensman, Caruso, Kogoś tu jeszcze mam, oczywiście Carapaz, no i wtedy byczkowi puszczają nerwy, także byczek Del Toro przeskakuje, mamy taki rozłam parosekundowy dosłownie, no i UAE jest na przodzie, Majka tam, Rafał robi rzeź, w sensie no nie robi rzezi, bo musi dogonić tą pierwszą część peletonu, ale to wszystko się spokojnie zamknie, to się zjedzie, ale byczek Del Toro nie może czekać, on skacze. Nie wiem, czy to miało też pokazać, że jest mocny, troszeczkę pokazać, że wczoraj to był tylko dzień słabości, także albo też troszeczkę no brak spokoju i brak wyrachowania, brak doświadczenia, no bo pamiętajmy, że to jest młody byczek, to nie jest byczysko, tylko to jest byczek. Więc to taka ciekawostka, która skończyła na rolkach w internecie, na reelsach tak zwanych, gdzie dużo tego było właśnie o ataku Del Toro. Warto powiedzieć, że od razu przy tych naciąganiu peletonów, przy tych skokach, przy tych próbach odjazdów, już było widać, że Ayuso był chory i leżał w łóżeczku. Ayuso nie, bo były rozmowy, czy teraz Ayuso okaże się dobrym kolegą z drużyny, czy będzie pomagał Del Toro. No nie będzie pomagał, bo Ayuso tam grzał tyły. No dzisiaj palec aż mnie zabolał, kiedy scrollowałem, przewijałem stronę z wynikami, gdzie tam Ayuso zajechał, chyba dzisiaj 35 minut traci, no ale to już nieważne, on przecież się nie liczy w tej rozgrywce ani trochę, no ale było widać, że będą cierpienia, że na Mortirolo, czy na początku nawet Passo del Tonale już Ayuso nie miał tutaj wybaczone za swoje grzechy dwóch poprzednich tygodni, także można powiedzieć, że UAE jedzie już nie w pełnym składzie, no bo tak teraz tak powiedziałem, nie w pełnym składzie, czy oni kogoś już stracili? Chyba UAE w miarę suchą nóżką przeszło. Nie, to zaraz, tak, to jeszcze nie to. Tak, więc można powiedzieć, że już nie, UAE nie jechało w pełnym składzie, bo Ayuso praktycznie no nie jest częścią drużyny, on po prostu, nie wiem, walczy, żeby prawdopodobnie się wycofać z wyścigu, no pewnie lekarze jeszcze proszą, żeby jechał, że nie jest tak źle, a on im tak jakby udowadnia, że naprawdę jest bardzo źle. Do tego, jak już mówię o osobach, których UB dzisiaj zabrakło w UAE, no to warto powiedzieć, że Jay Vine na początku jeszcze gdzieś tam aktywnie, na początku etapu spawał te odjazdy, był widoczny z przodu, ale dzisiaj już kończy wyścig DNF, w ogóle czarny dzień Australii, bo i Lucas Plapp też nie dojeżdża dzisiaj, więc dwóch Australijczyków zalicza DNF na tym etapie. No i summa summarum mamy duży, tutaj popatrzymy, fiu, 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 więc mamy odjazd, dobrze. Co ważne, w tym głównym odjeździe dnia, można to chyba nazwać, który poszedł na Passo del Tonale, jest aż 4 zawodników z Jumbo-Vismy, czyli myślimy sobie, oho, może Wizmowy Yates coś tutaj, coś nam szykuje.
McNulty jest też w tym odjeździe, więc kolejny zawodnik, który do końca nie wiem, czy on jest tam, żeby pomagać, czy żeby walczyć o swoją top 20 w generalce, bo mu obiecali, że może to jechać. No nie jest to na pewno pomocnik klasy Majki. McNulty jest tam, jedzie tak trochę na siebie, a trochę po prostu jedzie. Także on jest zdeterminowany, żeby ten odjazd przodu się nie rozpadał. Jumbo pracuje w tym odjeździe na przodzie też, żeby szło dobre tempo, żeby przydali się może gdzieś tam na Mortirolo, czy może nawet później Adamowi Yatesowi. Do tego mamy cóż, no początek na Mortirolo, bo Passo Tonale taka rozgrzewka, no okej, no cierpi tam Ayuso, ale o nim już zapomnieliśmy. No i na Mortirolo kolejny zawodnik odpada nam z walki o Maglia Rose, o Maglia Bianca, czyli Tiberi. Tiberi jest odpalony w połowie Mortirolo, na szczyt, w połowie szczytu, w połowie podjazdu widać, że Ineos też kręci tempo pod Bernala, czyli to jest ta ich klasyczna maksyma, jesteśmy tutaj, to możemy czegoś spróbować, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Uwaga, uwaga, tak zwany spoiler alert, nic dobrego dla nich nie wyjdzie, czy też nie wyszło z tego trzymania <laughs> wysokiego tempa dzisiaj. Cóż warto jeszcze powiedzieć? Z przodu już powiedziałem o czterech zawodnikach, w ogóle taki skład ciekawy, bo powiedziałem o czterech zawodnikach Jumbo, warto też powiedzieć, że jest Steinhauser, czyli zawodnik z EF Education, który prawdopodobnie będzie tutaj starał się pomagać Carapazowi w późniejszych odcinkach tego etapu. UAE przejmuje, że tak powiem, tutaj pałeczkę pierwszeństwa. Przejmuje pałeczkę pierwszeństwa. Coś mi tu nie pasuje, za długo chyba na tej wyspie siedzę. 50 km przed metą, czyli to jest gdzieś tam końcówka Mortirolo. No i nie wiem, czy tutaj, bo byczek Del Toro tak nie wyglądał jakoś strasznie dobrze na tym podjeździe na Mortirolo, bo tam też było troszeczkę skakania, skacze Pellizzari jest z przodu, szykuje się, wygląda jakby do skoku. UAE jest z przodu i chce trzymać równe tempo, parę kilometrów mamy jeszcze do mety Mortirolo. W odjeździe Bardet atakuje razem z Portugalczykiem, z, o ile się nie mylę, Bahrain Victorious, czyli z Alfonso Eulalio, tak, z Bahrain Victorious, więc oni odjeżdżają, no i tu widać, że Bardet będzie walczył naprawdę o tą wygraną, o te skompletowanie tryptyku wielkich, wielkich turów. Z przodu Pellizzari chce nakręcić tempo na Mortirolo i może coś odskoczyć, bo ma też pomocników w odjeździe, ale Carapaz oczywiście robi atomowy atak, Yates gdzieś tam się próbuje za tym utrzymać. Del Toro przeskakuje do Yatesa, więc widać, że Del Toro może nie jest jednak ten byczek jeszcze taki martwy, no ale Del Toro już jest zostawiony bez nikogo z przodu, już zostają odsiani tu jego pomocnicy. No i zaczynamy zjazd. No, ten zjazd z Mortirolo jest, no naprawdę, to lewo, prawo, lewo, prawo, wąsko, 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 lewo, prawo, lewo, prawo. Tam aż pokazywali szansę deszczu 40%. Naprawdę, jakby tam był deszcz, no to nie skończyłoby się to za dobrze. No myślę, że ktoś by tam na pewno leżał. Może i ktoś leżał, ale nie z liderów, więc mamy tutaj teraz pogoń na przykład takich zawodników jak Pidcock, któremu oczywiście troszeczkę zabrakło na tym podjeździe, ale za to na zjeździe był w stanie to zespawać. Do tego jeszcze no Derek Gee pokazuje się, że jednak nie jest mistrzem w zjazdach, więc troszeczkę otwiera przestrzeń i w pewnym momencie po końcu zjazdu z Mortirolo mamy jakiś taki lekki odjazd Pellizzari z Carapazem i ktoś jeszcze tam się zbiera, więc to nam się teraz rozjechało z przodu już praktycznie kolejne oddzielanie ziarna od plew z jednej strony w ucieczce, z drugiej strony zawodnicy, którzy byli wysłani jako pomocnicy, no teraz czekają. Steinhauser widać, że czeka na Carapaza, więc to wszystko summa summarum się po Mortirolo zjeżdża efektywnie. Mówię wszystko, no już nie wszystko, bo tu nie mamy wielkiego peletonu, tylko już ci główni gracze, ludzie, którzy mieli spłynąć z odjazdu, też tam są. No i co? I zaczynamy rozkręcać, szykujemy się na La Motte. I teraz, co jest tutaj ważne do powiedzenia? Nie wiem, dlaczego wszyscy może poczuli krew, może myśleli, że Del Toro już jest taki do ubicia jak Ayuso, że dzisiaj straci pół godziny. Ale jeżeli nie ubili go na Tonale, jeżeli go nie ubili na Mortirolo, no to już teraz wjeżdżamy w krainę byczka. Te ostatnie 35 km to jest jazda to jest bardziej krótkie podjazdy, jakieś podjeździki eksplozywne, no i to jest jazda pod Del Toro. Więc mamy moment, gdzie na La Motte tutaj kunszt Rafała Majki, który przerywa, można powiedzieć, atak Bory, bo Bora ustawia Martineza i na jednym z zakrętów Martinez, między Martineza a Pellizzariego wjeżdża Majka i potem Martinez dostaje wiadomość na radiu bez oglądania się, że teraz gaz, idzie pełen gaz, ale Majka jest za nim, więc oczywiście Majka nie goni, tylko Majka popuszcza tempo, co blokuje Pellizzariego. Pellizzari musi na radiu powiedzieć hola hola, wracaj ryju, musimy tutaj poprawić, bo Majka nam zepsuł robotę. Potem oni próbują to zaatakować, ale to już jest wszystko takie bardziej przewidywalne, do tego Pellizzari nie będzie puszczony tak jak był puszczony wczoraj, no bo już staje się za bardzo niebezpieczny w generalce. No i koniec końców przez szczyt na La Motte atakuje, wszyscy szarpali tego bidnego Del Toro, no to on im się odwinął, zaatakował, zanim skoczył, no kto mógł skoczyć? No mógł skoczyć tylko Carapaz. Ta przewaga uciekinierów nad głównymi graczami tego wyścigu maleje, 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 bo oczywiście jak mamy strzelaninę, to nikt nie będzie się oglądał na to, że fajnie by było, jakby Romain Bardet, który już wszystkich odsiał i jedzie z przodu wyścigu, Fajnie by było, jakby Romain Bardet wygrał sobie ten etap i skompletował tryptyk. No niestety takich prezentów nie był dzisiaj skory rozdawać Del Toro. Carapaz też nie, ale Carapaz nie dał rady, więc panowie się tłuką. Potem jeszcze w ostatnich takim krętej końcówce Del Toro odskakuje na 4 sekundy od Bardet i Carapaza, co też oznacza, że zgarnia sekundy tą premię, tak? Więc na tej premii za wygranie etapu Del Toro 10 sekund, Bardet mógł naprawdę już odpuścić, może by to jakoś skłoniło w późniejszych etapach, których jeszcze parę zostało w tym Giro, żeby Carapaz mu może gdzieś tam go nie dogonił, czy dał mu wygrać etap, jeżeli Carapaz by był w pozycji wygrywania całego Giro, no ale dzisiaj na pewno Francuz nie będzie miał o jednego przyjaciela w Ekwadorze więcej, także Del Toro 4 sekundy za nim, Bardet, Carapaz, no i teraz ważna historia. Yates, no Visma wyglądała mocno, Yates jechał wczoraj, myślę, że był najmocniejszy wczoraj, Simon Yates, no może być Pellizzariego, chociaż nie, no bo Yates tak szarpał tego Del Toro, a Pellizzari jechał swoje w ten ostatni podjazd wczoraj. No myślę, że Yates był oprócz Carapaza pewnie najmocniejszym zawodnikiem wczoraj. Więc Yates wjeżdża 15 sekund straty do Del Toro, no i tutaj mamy też grupkę zawodników, którzy nadal się liczą, to jest Pellizzari, G, Caruso, w tej samej grupie Rubio, Max Poole, no i wspomniany już dzisiaj Alfonso Eulalio. Pidcock już z minutową stratą dowozi Bernala w plecaku, McNulty'ego, Storka, Keldermana, Luisa Meintjesa, no i potem minuta 13, Zana, Majka, potem już 2:27, Ulissi, Żeniec, Fortunato, on się cieszy, bo dzisiaj nagolił tych punktów, on już praktycznie, czekam tylko, bo dużo jeszcze tych podjazdów, ale on już jest praktycznie matematycznie, no już nikt mu tej koszulki nie zabierze, musi tylko dojechać. Adam Yates, Cataneo, Wacek, Steinhauser, który był tam, żeby dzisiaj pomagać, tak samo jak Martinez, razem dojeżdżają, pomagają swoim liderom. Vendrame, Piganzoli, no i tutaj pierwsza naprawdę poważna ofiara dzisiejszego etapu, Michael Storer, którego tak wczoraj chwaliłem, 4:05 straty. Jedziemy dalej, bo to nie są ostatnie ofiary dnia dzisiejszego. Tiberi, fiu, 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 panie Tiberi, 10 minut 31 sekund w plecaku przywozi go kolega z drużyny Zambanini, zapomnijmy, ta biała koszulka przy jego nazwisku to już jest fake news, to już jest wyścig skończony dla Włocha. Jedziemy dalej, bo jeszcze przecież wszystkich tych głównych graczy tutaj nie wymieniałem. Kogo jeszcze nam brakuje, to już trzeba poważnie, poważnie. O, Dawid Gaudu 70, nie to, że on jest poważnym tutaj zawodnikiem na tym wyścigu, ale zawsze warto wspomnieć chłopaka, który miał podobno wygrać dla Francji Tour de France. Scaroni dzisiaj odpoczywa po tych przeżyciach wczorajszego etapu, 27 minut. Bilbao też już widać nie w sosie. Asgreen nie dla niego wyścig, Wout van Aert 87, ale tak przejeżdżam. Thymen Arensman 32 minuty. Tymonie, Tymonie. Cóż tu się wydarzyło? Jedziemy dalej, jedziemy dalej, szukamy.
Tutaj już poważnie jest, bo jest Petersen, jest Luis Aular, to znaczy, że są sprinterzy, no i tak szukam, żeby wam to tylko oddać. Szukam, szukam, szukam. Hepburn, Rojas, Edmondson, Baiz, bracia Baiz razem dojeżdżają. Monikę Kuzmin, Mast, Berner, Covili, Rafferty, Bubu, Danule, Lamperti. Jedziemy dalej, dalej, dalej. 140 miejsce, 141 miejsce, 35 minut 42 sekundy. Juan Ayuso dojeżdża razem z Lonardim i Kasperem Van Udenem, sprinterem. To tylko tak, żeby wam podkreślić powagę tej sytuacji. 52 minuty time limit, dzisiaj nikogo to nie postraszyło. Ostatni na mecie Simon Guglielmi z Arkei. No jeszcze też ciekawostka, bo w ten duży odjazd nie zabrało się Polti Kometa, więc dzisiaj przez dużą część też, nie wiem, to chyba Passo Tonale, jak poszła informacja, że się nie zabrali, mieli za karę pewnie jazdę na przodzie, więc mogliśmy zobaczyć oprócz tych zwykłych widoków Vismy, UAE, Ineosu, dzisiaj mogliśmy jeszcze też zobaczyć Polti Visit Malta, bo za karę musieli, nie wiem, czy to była obrona pozycji w generalce, bo najwyżej sklasyfikowanym zawodnikiem Polti jest, o ile się nie mylę, Piganzoli, tak, Davide Piganzoli. No i on walczył tam, żeby oczywiście w odjeździe był McNulty, że mu tam za bardzo jakoś go nie przeskoczył. No Piganzoli spadł o dwa miejsca, no z miejsca 12 na 14 w generalce. Jeżeli o to walczyło Polti, no to jest mi ich żal. Myślę, że raczej to było za karę, że nikt się nie zabrał w odjazd. No i zobaczmy generalkę. Del Toro, potem 41 sekund za nim Carapaz, 51 sekund za nim Yates, minuta 57 Derek Gee, Caruso 3.06, Bernal 4.43, Giulio Pellizzari podskakuje dwa miejsca 5.02, Einar Rubio 6.09, Adam Yates 7.45, Michael Storer 7.46, Max Poole 8 minut. No i dzisiaj, tak jak powiedziałem, z każdym z tych etapów powoli będzie nam ubywało, ubywało, ubywało tych możliwych zwycięzców Giro. No i bądźmy poważni, patrząc na to, jak ci zawodnicy się prezentują, jak jadą, no mamy, pozostało 7, to tak już będę hojny, pozostaje 7 na placu boju. Giulio Pellizzari, który naprawdę pokazuje wspaniałą formę po tym, jak pozbył się słoweńskiego plecaka, 5.02. Bernal jest tam, ale on, no nie, no brakuje mu, no jest tam, niby ma mniej straty niż Pellizzari, ale myślę, że Pellizzari ma naprawdę, naprawdę poważne szanse, żeby skończyć ten wyścig na 5. miejscu w generalce, takie bardzo realne, a oczywiście jeżeli gdzieś tam coś się złamie w nogach Dereka Gee, czy Simona Yatesa, Carapaza, Del Toro, no to blisko może powąchać podium nawet Pellizzari z taką jazdą, jaką prezentuje od ostatnich dwóch etapów. No Damiano Caruso, stary lis, piąte miejsce 3:06, więc jest taki bezpieczny, bo ma minutę ponad straty do Dereka Gee, minutę ponad przewagi nad Bernalem, na takiej wyspie troszeczkę. No potem Derek Gee już wspomniany, minuta 57, Yates, Carapaz, Del Toro. No ktoś z tej trójki, wydaje mi się, że Del Toro nadal będę podtrzymywał, że Del Toro nie wygra tego turu. Wydaje mi się, że okej, te pozostałe górskie etapy to nie jest to, co dziś. Dziś, to tak jak powiedziałem, było troszeczkę tempo, które no nie zabijało wszystkich, nie połamało tym wszystkim faworytom nóg, bo jeżeli byśmy mieli podjazd na Mortirolo kończący etap, myślę, że te wyniki byłyby zupełnie inne, ale jak na dosyć krótkim etapie przejechaliśmy dosyć sensownym tempem, gdzie Del Toro mógł się chować po kołach na tym początku, szczególnie zwariowanym, oprócz tego jednego dziwnego przeskoku, no to te ostatnie 30 parę kilometrów było zdecydowanie pod niego, więc to była jego świat, tak? Jego świat i nie zostało już nam takich etapów, gdzie Del Toro może swoją eksplozywnością tłuc tych Yatesów, Dereków Gee i Pellizzarich. Także zobaczymy. Czuję, że ktoś z tej trójki jakiś naprawdę jeszcze bardzo zły dzień, jeszcze jeden co najmniej przed nim. Mówię tutaj o tej trójce Del Toro, Carapaz, Simon Yates, więc zobaczymy. 7 zostało na placu boju. No i czekamy na dalsze odsiewanie, tak? Jeżeli chodzi o klasyfikację punktową, to Petersen ma 252 punkty, drugi Olav Kooij 135, Isaac Del Toro 95 punktów, fiu, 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 dzisiaj wygrał etap, nazbierał tych punktów. W klasyfikacji górskiej no jest Fortunato, potem długo, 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 długo nic, potem jest Scaroni, potem długo, długo, długo nic, potem Juan Ayuso, który raczej punktów nie będzie na górach, na górskich premiach w tym roku odbierał. No i Tarozzi, Eulalio, Pello Bilbao, no zapomnijmy, tutaj musi po prostu Fortunato dojechać, co nie zawsze oczywiście przy takich ciężkich etapach jest oczywiste, ale nawet jeżeli nie dojedzie, no to tak jak powiedziałem, Scaroni pewnie przejmie tą rolę, jakby coś się stało i Astana raczej tą koszulkę dowiezie do Rzymu. No w klasyfikacji młodzieżowej co? Ubyło nam oczywiście Tiberiego. Mamy Del Toro kontra Pellizzari, tak jak powiedziałem, 5 minut między dwoma zawodnikami, Max Poole 8 minut, no okej, zapomnijmy o tym. A może Piganzoli walczył tutaj jakąś dobre miejsce w klasyfikacji młodzieżowej? No nie wiem, co Polti Kometa miało, Polti Visit Malta miało na myśli. W klasyfikacji Movistarowej, Fiu, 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 Movistar czwarty, Team UAE nadal na prowadzeniu, kto jest najwolniejszy? Alpecin Deceuninck, to nie może dziwić, najwolniejsza drużyna tego wyścigu.
No i co? No i tyle. No było ciekawie, ale tak jak powiedziałem, po tym za wysoko już była poprzeczka zawieszona po wczorajszym etapie, także etap dobry, etap ciekawy, ale troszeczkę przez tą bliskość do etapu 16 taki czegoś mi brakowało. Jaki więcej dramaturgii, więcej ataków, więcej odpadających faworytów, więcej odpadających, więcej, po prostu więcej. Dobrze, jutro 144 km Morbegno do Cesano Maderno. Sylwek powiedział odjazd. Ja patrząc na to, że to jest ostatnia przed Rzymem, mamy jeszcze etap 18, 19, 20, 21. Zostały dwie szanse dla sprinterów, ten etap i etap w Rzymie, a jeszcze trzeba będzie to opłacić jazdą po strasznych górach. Ja jutro stawiam, że jest ten Lidl, że jest ta Visma, że jest ten Alpecin, że to są zawodnicy, że to są teamy z mocnymi sprinterami. Jest 56 km, a nawet nie, no bo tu od szczytu ostatniego podjazdu mamy po niecałe 60 km, tak? Prawie 50, 56, 57 km od ostatniego małego podjeździku z kilometrem Red Bullowym do mety, jest płasko. Myślę, że to jest sprint. Myślę, że to jest sprint albo etap podjazdowy. Nic nie zmieni się w generalce, oprócz oczywiście upadków i DNF-ów, tego typu rzeczy. No i potem już zostaje nam bardzo, bardzo prosta śpiewka. Etap 19, 166 km, etap 20, 205 km. No to będzie naparzanka bez pardonu, to są góry, góry, góry i jeszcze trochę gór. Więc jutro bez kontuzji, bez tego typu rzeczy nie ubędzie nam tych faworytów. Nagle nadal będziemy mieli 7 wspaniałych, ale po etapie 19 daję wam max trzech wspaniałych. No i po etapie 20 będziemy już wszystko wiedzieli. Dobrze, mam nadzieję, że nie jesteście rozczarowani poziomem tego etapu, bo tak jak powiedziałem, był bardzo ciekawy. No tylko, że ciężkie mu się wylosowało umiejscowienie w tym Giro po etapie wczorajszym. Także pozostaje mi powiedzieć do usłyszenia jutro, do zobaczenia. Ciao, ciao.
Pineapple does go on pizza! <laughs>